1944 rok, rozpoczynamy naszą przygodę. W tym czasie przeszliśmy bardzo długą i dość trudną drogę, ale dzięki zaangażowaniu już teraz mogę powiedzieć wielu pokoleń pracowników, którzy w różnych sytuacjach i często bardzo trudnych warunkach, zarówno gospodarczych, jak i politycznych, z tego maleńkiego zakładu, bo naprawdę maleńkiego zakładu, potrafili zbudować i stworzyć firmę, mogę teraz powiedzieć, nowoczesną, dobrze zorganizowaną, która z powodzeniem może konkurować nie tylko na rynku polskim, ale również na rynkach zagranicznych. Tutaj chciałabym dodać taki nasz ostatni mały, pochwalić się takim naszym ostatnim małym sukcesem. Nie dalej jak 2 tygodnie temu nasze produkty po raz pierwszy pojechały do Kataru. I tam już są na półkach. Na razie jest to mała, mała ilość, niewielka sprzedaż. Niemniej jednak rozpoczynamy przygodę również w tamtej części świata. W latach 90. Podjęto takie pierwsze poważne decyzje o reorganizacji skupu mleka i wówczas właśnie zlikwidowano punkty skupu mleka, do którego dostawcy dowozili mleko, do których dostawcy dowozili mleko, a zakupiono dwie autocysterny bezpośrednio zbierające mleko od dostawców, co znacznie wpłynęło na poprawę jakości skupowanego surowca. A wiemy wszyscy, że bez dobrej jakości surowca nie jesteśmy w stanie wyprodukować dobrych produktów. W tym samym czasie rozpoczęły się również modernizacje samego zakładu i tak naprawdę od tamtej chwili do w zasadzie dnia dzisiejszego cały czas zakład zmienia swoje oblicze, cały czas <clears throat> jest modernizowany, unowocześniany. Środki finansowe na przestrzeni tych lat pozyskiwaliśmy środki finansowe z różnych źródeł. Były to kredyty preferencyjne, ale również programy unijne, które funkcjonowały przez te lata. Zaczęliśmy od programu SAPARD i tutaj Rozpoczęliśmy. Tutaj na pewno ten wątek lepiej rozwinie pan prezes. Ja tak tylko pokrótce może powiem, z jakich środków korzystaliśmy, czyli był to SAPARD, SPO i PROW. To wszystko spowodowało początek tych modernizacji, pozwolił nam na płynne dostosowanie się do wymogów rynku unijnego. Także od 1 maja 2004 roku dostaliśmy zezwolenie, zgodę czy decyzję o tym, że możemy sprzedawać nasze produkty na rynkach europejskich. Czyli już od ponad 20 lat jesteśmy producentem, który swobodnie może sprzedawać swoje wyroby na rynkach europejskich i nie tylko. W tej chwili dzięki tym modernizacjom, które były przeprowadzane na przestrzeni tych lat, możemy pochwalić się bardzo nowoczesnymi liniami produkcyjnymi, zarówno do produkcji napojów fermentowanych, czyli kefirów i maślanek. Tutaj w 2012 roku uruchomiliśmy nową fermentownię i zakupiliśmy urządzenia do nalewania i zamykania, do nalewania w butelki, zamykania, etykietowania właśnie kefirów i maślanek. Natomiast teraz już tutaj widzę, że jest pokazywany film. W 2022 roku rozpoczęliśmy modernizację, zakończyliśmy modernizację linii do produkcji twarogu. Jest to w tej chwili w pełni zautomatyzowana linia właśnie do formowania, prasowania i pakowania w technologii tak zwanej na ciepło twarogów stałowagowych. Do tej pory było to wykonywane bardzo tradycyjnie, czyli panie musiały po wylaniu skrzepu twarogowego po prostu ręcznie kroić ten twaróg. Ta inwestycja i ta modernizacja pozwoliła nam na zwiększenie produkcji, pozyskanie nowych rynków zbytu. No ale tutaj chciałam podkreślić, że pomimo tej modernizacji, znaczy, że pomimo modernizacji, umaszynowieniu produkcji twarogu, nadal nasz twaróg pozostał produktem tradycyjnym dzięki zachowaniu niezmiennej od 80 lat receptury produkcji tego twarogu.
Proszę Państwa, nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie ogromne zaangażowanie naszych pracowników od wielu lat, o czym świadczy staż pracy, tak? Nasz staż pracy w tej spółdzielni. W związku z czym już począwszy od hodowców mleka, rozpoczynamy pełną kontrolę, nadzór i zaangażowanie w produkcję wyrobów, które mają być tym produktem, do którego konsument ma pełne zaufanie, którego jakości jest absolutnie pewien i jest pewien, że dokonuje dobrego wyboru zakupowego. <laughs>
Pani dyrektor, może pani powie więcej poza tematem dzisiejszego śniadania o grodziskiej mozzarelli, która jest moim zdaniem lepsza od włoskiej i to ona pojechała do Kataru, rozumiem, tak?
Ja znam ją właśnie, dlatego tak dopytuję, bo ja znam i zawsze.
Tak?
No tak, mozzarella pojechała do, tak, to mozzarella właśnie pojechała do Kataru, <laughs> tak. Natomiast, tak jak już powiedziałam, produkujemy mozzarellę od 30 lat i cóż tutaj mogłabym powiedzieć takiego najbardziej ciekawego. Jesteśmy pierwszym polskim producentem mozzarelli. To my nauczyliśmy Polaków, co to mozzarella, tak? Na początku był to ser, który był takim dziwnym produktem, nie bardzo wtedy nie bardzo klienci, nasi konsumenci wiedzieli, do czego tego używać. Trochę to było takie nijakie, kolokwialnie mówiąc, dlatego też wyszliśmy naprzeciw naszym odbiorcom i na początku zaoferowaliśmy im mozzarellę wędzoną. To już był produkt trochę bliższy naszym smakom, trochę bardziej akceptowalny w tamtym czasie, bo to był 90, tak panie prezesie, dobrze pamiętam, 93 rok. Czwarty, o, okej, no to 94. Ja wtedy jeszcze w tym nie uczestniczyłam, ale pani Wanda jak najbardziej, więc w swojej wypowiedzi na pewno dopowie coś. Oczywiście na przestrzeni lat cały czas zmienialiśmy trochę tą produkcję, znaczy jakby receptura znowu pozostaje taka sama, niemniej jednak wprowadzaliśmy do naszej oferty różne modyfikacje, odmiany tej mozzarelli, więc dzisiaj to już kilkanaście produktów.
Ale warto chyba dodać, że w Grodzisku jest jedna z najnowocześniejszych w Polsce linii do produkcji mozzarelli.
Tak,
To już nie są chałupnicze metody, tylko no, specyfika, czystość, dokładność.
tak, panie, tak, proszę Państwa, my, tak jak wcześniej mówiłam o naszych kolejnych modernizacjach zakładu i nowych i kolejnych inwestycjach, to w 2015 roku oddaliśmy najnowocześniejszą w tamtym czasie linię w zasadzie najnowocześniejszą linię na świecie do produkcji serów mozzarella, poczynając od procesu ukwarzania, rozparzania, uplastyczniania, formowania, chłodzenia i pakowania tej mozzarelli.
Otóż jeżeli mówimy o jakości surowca, jeżeli pytamy o rolników, o naszych dostawców, producentów mleka, no to tak jak było wspomniane, 80 lat temu miejscowi rolnicy, producenci mleka założyli spółdzielnię, czyli oni nadal są właścicielami, czyli im też, to co było też już powiedziane, bardzo zależy na tym, żeby ta spółdzielnia się rozwijała, żeby ta spółdzielnia trwała, żeby mieli gdzie dostarczać mleko, żeby mogli też no, z tego ten swój biznes, specjalizację w produkcji mleka prowadzić i mieć rynek zbytu, a jednocześnie to, czyli własną spółdzielnię, gdzie mogą też jakby w części zarządzać. Nie byłoby tych sukcesów tej spółdzielni, gdyby też nie rozsądni właściciele, czyli tu jeżeli chodzi o właścicieli, mam tu głównie na myśli Radę Nadzorczą, która pozwalała na to, że na te inwestycje, na zaciąganie kredytów, na rozwój tej mleczarni, a nie tylko myślała o tym, żeby po prostu mieć korzyści w cenie mleka. Także to oprócz załogi, oprócz kierownictwa, również właściciele też mają duży wpływ na rozwój tej spółdzielni. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o te inwestycje, my nie mieliśmy środków własnych, bo wiadomo, że to było, że to jeżeli trzeba było nie tylko inwestować w maszyny, urządzenia, w budynki, ale również i w grunt, no to korzystaliśmy i wspieraliśmy się z różnych pomocy finansowych. I poza kredytami, które były takie preferencyjne na początku, w drugiej połowie lat 90., to z chwilą wejścia już dotacji unijnych na rozwój obszarów wiejskich, czy to z PROW-u, jak było wspomniane, z SAPARD-u i z SPO, korzystaliśmy, żeby te inwestycje prowadzić do finansowania. I robiliśmy to takimi małymi kroczkami, bo żeby znów tutaj nie przeinwestować. I to się nam udało. Teraz czasy też nie są łatwiejsze, bo jest ta konkurencja na rynku mleczarskim duża, a duża jest przede wszystkim dlatego, że musimy mieć tą świadomość, że my w Polsce produkujemy około tam 12,5 miliarda litrów, 12 600, około 13, można 12 700 miliardów kilogramów. To tego mleka możemy zagospodarować na własnym rynku około 70%. No czyli możemy powiedzieć, że to około 8,5 do 9 miliardów litrów. Natomiast pozostałe musimy wyeksportować. I wtedy, kiedy jest taka sytuacja, że te ceny na rynkach światowych spadają, a głównie mleka w proszku, serwatki w proszku i innych produktów, serów, masła, no to wówczas to ten rynek się krajowy robi jeszcze coraz bardziej trudny i ten rynek krajowy jest tutaj bardzo, bardzo... Nadwyżka popytu nad podażą powoduje, że tego miejsca na tych półkach nie ma. Dlatego też nie jest łatwo nie jest łatwo też konkurować z tymi dużymi, dużymi spółdzielniami mleczarskimi, którym łatwo gdzieś może wejść na tą półkę, ale jeżeli mówimy, jeżeli ktoś się przekona do jakości, do naszych produktów, no to jednak mamy tych swoich klientów, mamy ten rynek zbytu i możemy również to sprzedawać zarówno w handlu tradycyjnym, jak i w handlu nowoczesnym, czyli w sieciach handlowych.
Panie prezesie, skoro pan rozmawiamy już w takich zasadach szerszych, to jako pytanie do prezesa Zarządu Krajowego Stowarzyszenia Mleczarzy. Czy wstrzymanie embargo na Ukrainę, czyli też jak jeżeli Ukraińcy wprowadzą zakaz importu produktów polskich mleczarskich, wpłynie na polski rynek, czy nie wpłynie w obecnej sytuacji?
Na mleczarski na pewno wpłynie.
Tak.
Na pewno wpłynie, bo cały czas jeszcze mamy tą wymianę handlową, jeżeli chodzi o tutaj produktami mleczarskimi dodatnią, ale może się okazać, bo ten bilans ciągle się zmniejszał. I trudno tutaj jakby ocenić, co może nas spotkać w przyszłości, bo może się okazać, że ta wymiana handlowa będzie ujemna, bo tam jednak ta produkcja, głównie tam przychodzi kazeina i mleko w proszku, w mniejszej ilości sery.
Ja mówię o polskim eksporcie.
Na Ukrainę będzie gorzej.
Tak. No, o eksport.
Ja powiedziałem wyraźnie, że cały czas będzie gorzej.
Bo sytuacja jest, i to wykorzystają wielkie sieci handlowe. Znowu pójdzie na półce, cena się obniży, a ceny zbytu się obniżą, a na półce pozostaną takie same.
Tak będzie. Tak będzie. Zgadzam się, panie.
Dlaczego w tych protestach nie ma aktywnych rolników, nie ma aktywnych haseł w postaci interwencji na rynku artykułów mleczarskich unijnych w obronie polskich producentów mleka, a przybliżają się polscy zbożowcy? Powiedział pan, że to jest jedyna branża przetwórcza, która jest w polskich rękach. Przecież która ma dużo nowoczesnej techniki, często lepszej niż zachodniej. I to co ma i spółdzielcza własność. I to będzie ruiną, bo rynek się załamie?
Panie redaktorze, tu pan bardzo, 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 bardzo takie trafne zadaje te pytania, niełatwe. Chcę powiedzieć w ten sposób i słuszne.
Jeżeli mówimy o spółdzielczości, to zgodnie z prawem spółdzielczym, z ustawą prawo spółdzielcze, spółdzielnie muszą organizować co roku ze swoimi właścicielami takie zebrania, zebrania rejonowe, zebrania członkowskie i większość, niektórzy już zakończyli, niektórzy są w trakcie, niektórzy jeszcze nie rozpoczęli, ale muszą to zrobić przed walnymi zgromadzeniami, takie zebrania. Tam i organy spółdzielcze się wybiera. I ja między innymi jestem w trakcie tych zebrań, które już w tym tygodniu się rozpoczęły. I panie redaktorze, ja, bo niektórzy z tych naszych członków jeżdżą na te protesty. I ja zapytałem, zadałem to samo pytanie, co pan mi tutaj w tej chwili zadał. Mówię, słuchajcie, ja oglądam te protesty i ja nie widzę tam nic, nie mówię o mleku. Czyli co, w mleku macie bardzo dobrze, a narzekacie, że jest źle, że cena spadła bardzo dużo, że tutaj, że nie ma. A oni, a co mi odpowiedział? Bo mało jest na tych protestach producentów mleka, dlatego że oni nie mają czasu.
No i mleko jest przywożone do zakładu, jest oceniane przez laboratorium. Sprawdzamy, czy jest bez antybiotyku, czy jest dobra kwasowość, czy parametry są zgodne i wtedy przekazujemy to mleko do aparatowni, gdzie już aparatowy to mleko przetwarza. Produkujemy kefir o zawartości tłuszczu 1,5% i maślankę o zawartości tłuszczu 0,8%. To są napoje fermentowane, bardzo zdrowe, które zawierają dużo białka, dużo wapnia, magnezu, fosforu. Czym się różni maślanka od kefiru? To jest napój fermentowany i to. Ale maślanka ma mniejszy procent tłuszczu, a więc ma mniej kalorii. Różni się tym, że ma inną wartość taką smakową, inny bukiet, bo to jest, my produkujemy maślankę z mleka i z normalnej maślanki. I zaprawiamy żywymi kulturami maślankowymi. I smak kefiru od smaku maślanki różni się tym, że kefir jest ostrzejszy i jest zwarty, bo jest produkowany metodą termostatową. Rozlewamy płynny do butelek, jest w dojrzewalni i on po prostu 12 godzin się siada. Jak będzie miało pH 4, 4, 4, 5, wywożony jest do magazynu. Zaś maślanka nalewana jest metodą zbiornikową, to znaczy jest ukwaszana w fermentorze, jak już otrzyma odpowiednio pH, jest mieszana, schładzana i rozlewana jest do butelek.
Przepraszam, a czym ona jest ukwaszana?
Ukwaszana jest żywymi kulturami bakteryjnymi.
Czyli kwasu mlekowego?
Tak, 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 to są bakterie kwasu mlekowego. I tak, jak mówiłam, kefir ma konsystencję zwartą, a maślanka ma zawiesistą, bo jest po prostu rozmieszana.
No, walory smakowe jest taki bardziej może bardziej delikatna, taka łagodna w smaku. Kefir jest takim napojem troszeczkę takim lekko orzeźwiającym.